Dwie jedynki się kłaniają, niespodzianki dla nas mają. Czy nam gwiazdkę złożą w darze? Zaraz wszystko się okaże. Michu, zasiądź na swym tronie, już czekamy w pełnym gronie. Hej, hej!
Hej.
Witamy Was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku ze świątecznego kalendarza. Dziś mamy 11 grudnia, a to oznacza, że dziś w obroty bierzemy jedenastkę. Dziś królem stołu będzie Michu, a więc Michu, przedstaw swoje dzisiejsze zdrapeczki.
No to oprócz kalendarza jedenastki mamy jeszcze ekstra linię, zdrapkowy cash, mega pensja i płynne złoto. To co? To zaczniemy.
Także Michu, ja już za Ciebie trzymam kciuki, a Ty ruszaj z koksem.
Zwierzaki na bok. Jedenastka zostaje. Zaczniemy sobie od płynnego złota z numerem drugim i szukamy wygrywających liczb, worka pieniędzy, a najchętniej złota, które pomnoży nam razy 2. A wygrywają tutaj 21, 7, 38, 4 i 6. No, zapomniałem, jak ciężko się drapie tą zdrapkę. A mamy 5, 8, 28, 26, 37. Pierwszy rządek i mnóstwo oboków. Drugi rządek 22, kolejny obok, 3, kolejny, 19, 29, 2, kolejny rządek, mamy 11, 39, 41, 24, 25 i ostatni mamy 12, 32, 9, 15 i kończymy 36. Także tu mamy pusto. C, E i O. To teraz wskoczymy sobie ze zdrapkowym cashem z numerem 18. I tu podobna sytuacja. Szukamy naszych wygrywających liczb, symbolu pliku, do którego przypisana jest kwota, albo worka pieniędzy, który mnoży nam razy 2. A wygrywa tutaj 22, 52, 58, 27 i 57. A mamy 24, 54, 37, 51, 26. Drugi rządek mamy 45, 59, 36, 39 i 17. Kolejny rządek mamy 12, 18, 28, 16 i 38. I ostatni rządek mamy 21, 31, 13, 11 i 19. Także tutaj też pusto. Mamy B i mamy K. Drugi pustak. Jako kolejna mega pensja numer 7 i szukamy wygrywających albo dwa razy napisu mega pensja. A wygrywa tutaj 25, 17, 47, 12 i 36. A my mamy 13. Mamy pierwszy napis Mega Pensja. 18, 34, 6, drugi rządek 38, 43, 46, 8, 27, trzeci rządek 23, 3, 19, 35 oraz 15 i kończymy z 37, 41, 11, 48 i na końcu mamy 14, więc pół 100. J, S i G. No to teraz wskakujemy z ekstralinią z numerem 9 i szukamy symboli. A będziemy szukać jako pierwszych balonu i wiatraka. Jest wiatrak, jeden, drugi, fioletowa nic, czerwona nic, na zielonej mamy wiatrak, pomarańczowa nic, na fioletowej mamy wiatrak i na czerwonej mamy wiatrak. Także balonów nie było nigdzie. Kolejne dwa symbole. Łódź i biedronka. To szukamy łodzi i biedronki. Łódź mamy na fioletowej, mamy na czerwonej, na zielonej. Tu na pomarańczowej mamy dwie biedronki. Na fioletowej jest łódka, jedna, druga. I na końcu mamy biedronkę.
Dwa kolejne. Kości i motyl. Motyla mamy na środku. Tu długo, długo nic. Mamy motyla na fioletowej, na czerwonej. Mamy też kości. Tutaj nic. Tutaj nic. Na fioletowej też nic. I na czerwonej też nic. Jak coś przespałem, to krzyczcie. Dalej mamy kraba i czapkę. Więc na dzień dobry mamy czapkę. Tutaj nic. Na fioletowej nie mamy ani czapki, ani kraba. Na czerwonej też. Zielona również. Pomarańczowa też nic. Fioletowa też nic. I dopiero tu na dole mamy czapkę. No tak skromniutko. Kolejne dwa to są klapki i rolki. Tu mamy klapki. Tu mamy dwie parę rolek tak naprawdę. Klapki i rolki. Tu nie mamy nic, tu nie mamy nic. Na zielonej nie mamy. Na pomarańczowej nie mamy. Na fioletowej nie mamy. I na samym dole też nie mamy. Kolejne dwa to arbuz i słoń. I szukamy arbuza i słonia. Mamy słonia. Tutaj nic. Tutaj też nic. Na zielonej też nic. Tu nie mamy. Na fioletowej też nie. I znowu ta sama sytuacja. Dopiero na samym dole mamy słonia. Także kiepściutko, kiepściutko. Dalej. Rower i moneta. Na górze nie mamy. Tutaj też. Fioletowa też nic. Czerwona też nic. Dopiero tu mamy rower. Tu mamy monetę. Na fioletowej nic. Na czerwonej też nic. No to kolejne dwa. Kwiat i gwiazda. I szukamy od góry. Kwiat i gwiazda. Pierwsze dwie nic. Na trzeciej mamy kwiat. Na czwartej mamy gwiazdę.
Tu mamy gwiazdę. Tu mamy gwiazdę. Na fioletowej nic i na samym dole mamy gwiazdkę. Ok, kolejne dwa. Diament i sakwa. I szukamy diament i sakwa. Od góry nic, dopiero na czerwonej mamy sakwę. Zielona nic. Na pomarańczowej mamy i sakwę, i diament. Tu nam się ruszyła fioletowa z dwoma sakwami. I na samym dole mamy sakwę, jedną i drugą. Kolejne dwa to leżak i piłka. I szukamy od góry leżak i piłka. Pierwsze trzy nic. Na czerwonej mamy leżak, na zielonej nic, na pomarańczowej mamy leżak, na fioletowej mamy leżak i na samym dole nie mamy nic. Ok, kolejne dwa. Klucz i dzwon. I szukamy od góry. Mamy klucz i mamy dzwon. Niżej nic. Na fioletowej mamy klucz, na czerwonej mamy klucz, na zielonej i klucz, i dzwon. Na pomarańczowej mamy klucz. Tutaj mamy dzwon razem z kluczem i na samym dole mamy klucz.
Na fioletowej dzwonek jeszcze miałeś.
A jest faktycznie i dzwonek. Dobra. Kolejne dwa. Podkowa i lody. I szukamy od góry. Podkowa i lody. Na pomarańczowej mamy podkowę. Na fioletowej też. Na czerwonej też. Na zielonej. Tu nie mamy nic. Tu na fioletowej nic. I na samym dole mamy podkowę. Ok. Przedostatni symbol. No jasne, nie mogło ulubieńca zabraknąć. Popcorn. Ale ja popcornu nie kojarzę. Tak jest. Popcornu nie mamy. I jako ostatni symbol mamy koronę. To szukamy, czy korona nam coś tutaj zrobi. Pierwsza nic. Na drugiej mamy koronę. Pod spodem też mamy koronę. Na czerwonej nic. Na zielonej mamy koronę. Na pomarańczowej mamy koronę. Patrzcie, jak tu wszystko ładnie odsłonięte, tylko ten rządek zablokowany.
Tutaj nic i na samym dole też nic. Wszędzie jesteśmy poblokowani. Czyli co? Puścior. Tak jest. F, H i E. No i na sam koniec to, na co wszyscy czekamy. Świąteczny kalendarz, 11 grudnia, czyli numer 11. I jedziemy. Numerek 1. A pod numerkiem 1 mamy szyszki. Dwójka to skrzat. Trójka to dzwonek. Czwórka to bębenek, a piątka to aniołek. Lecimy dalej. Szóstka skrywa świecę, siódemka łyżwę, a ósemka lizak. Dziewiątka ma dla nas kożuch, dziesiątka ciuchcie, a jedenastka sanie. Lecimy dalej. Numer 12 to rękawica, 13 to czapka i 14 choinka. 15 to stroik, 16 bałwanek, 17 trąbka. I lecimy ostatnie dwa rządki. 18 to renifer, 19 skarpeta, 20 to kula. I ostatni rządek, 21 to sople, 22 kartka, 23 to piernik i 24 kominek. W 25 szukamy trzech takich samych sum, a mamy tutaj 150 zł, drugie 150 zł, trzy dyszki, a pod spodem mamy stówka, drugie trzy dyszki i kończymy z tysiakiem. A z Mikołajem walczymy o 50 zł i mamy tu prezent kontrolne E, O oraz R. Także bąble podsumowując, 11 grudzień, 11 grudzień, a więc świąteczny kalendarz pusty, ekstra linie puste, mega pensja też pusta, zdrapkowy cash też i płynne złoto też puste. Mamy dużo makulatury do palenia, ale zabawa jak zwykle była przednia.
Tak i pomimo tylu pustaczków, to i tak dobrze się bawiliśmy. Wam, kochani, dziękujemy, że nam towarzyszyliście podczas tej zabawy. Trzymajcie kciuki już za kolejne drapingi. My Was cieplutko pozdrawiamy, życzymy Wam wszystkiego dobrego i do następnego. No to pa!
Pa!